Żeby nie było, to wam jeszcze pokażę trochę ze środka. No, zacznę grzebać. Żeby nie było, że zepsuty fotel, urwane pierdoły, te przetarte. On naprawdę jest ładny. Tak, jasna tapicerka, no szlak nie trafia, trudno, trzeba będzie sobie z nią poradzić. Kierownica jest z Paryża, nie ma co wymagać. Po prostu troszkę przytarta. Przebieg, żeby nie było, niecałe 150 tysięcy, zaraz będzie. No, system West. Tutaj piękna gałka z imitacją, czego wiecie. No, nie takie tam. W środku wszystko ładnie, tył. No. Następne grzebanie z mechaniki pokażę. Jeszcze szybki luk spod maski. Dobra, tak wygląda silniczek. Nie wiem, słońce daje strasznie, nie wiem, czy to widzicie. No w oryginale. No cóż, tu żeby nie było. Tak, 2.0. Widać czy nie widać? Kurczę, sam nie widzę, czy ja widzę. No, liczę. Liczę, że ten. No cóż, mam nadzieję, że zobaczyliście. Że 2.0. Tyk, tyk, tyk. No nic, tu oczywiście takie ciekawostki. Nie no, też tego cholera nie pokażę. Ale ta ściana grodziowa tutaj w nim, nie no, po prostu pali. Piękna, piękna, piękna. Dobra. Pozdrawiam, do zobaczenia.